Hej siemanko, z tej strony M T Diaxer i to jest moja horrorowa seria, czyli Minecraft Herobrine. Tak, i oficjalnie się boję. W co ja podpalam? Oficjalnie się boję, naprawdę, naprawdę się boję. Ale tylko dziesięć minut, dziesięć minut mi wystarczy. To sobie usunę. Game moda zmienię na survival. No i dobra. Podpalamy. Okej. <laughs> Już się boję. Nie wiem, co zrobiłem. Okej. Więc zwiedzamy nasz Minecraft diaksowej zbroi. Jezus. Ja się tak boję teraz. Te dźwięki. Matko. Oddalamy się od totemu. Żebym tylko nie zginął. Jezus! Jezus! Matko! Co to było? Jezus. Pamiętaj, nie odwracaj się. Nie odwracaj się. On tu jest. On tu jest. On jest wszędzie. Jezus. Nawet nie wiecie, jak ja się boję. Ja nie chciałem tego nagrywać, ale... Dobra, muszę coś gadać. I muszę nie myśleć o tym Herobrine. Dlaczego tam jest tyle... Jezus! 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 Nie! Tylko nie te kurczaki. Jezus! Matko! Jak ja się boję! Jezu. Okej. Idziemy dalej. Tylko się nie bać. <laughs> Nawet nie wiecie, jak ja się boję. Jak tylko się odwrócę, to Herobrine. Żebym się nie odwracał. Nie odwracaj się. Ale naprawdę boję się jak nie wiem co. Nigdy nie grałem jeszcze na Herobrine. I ostatni raz gram. Jezu, dlaczego tam się pali? Jezus! Co mnie uderzy? Jezus! Jezus! Jezus Maria! Jezus, no giń! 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 Zabiję cię. Nie, jak je zabiję, jak je zabiję, to jest prawdziwy. To jest prawdziwy. Dlaczego ja cię bić nie mogę? Jest. Zabiłem go. Zabiłem Herobrine'a. Jest. Jest. Oby to się szybko skończyło. Jezus! Ja nie udaję, naprawdę. Ja się naprawdę boję. To są prawdziwe kurczaki.
To są prawdziwe? Tak. Mają oczy. Jezus, nawet nie wiecie, jak ja się boję. Ile minut? <laughs> Ja chcę już to skończyć, a dopiero chyba z minutę to trwa. Nie odwracaj się. Jezus, tu coś jest. Okej, kwiatki. Jezus! Coś tam się teleportuje. Jezus. Przepraszam, że tak tyle słów używam. Tego Jezus, ale naprawdę boję się. Dreszcze po mnie łażą. Jak tylko go zobaczyłem. Jezus! Nie, nie, nie dopadniesz mnie. Ja, ja, ja jestem pewny siebie. Jestem teraz pewny siebie na stówę. Jezus. Nigdy więcej w to nie będę grać. Jezus! Ale iść przed siebie. Iść przed siebie. I nic więcej. Po prostu iść przed siebie. I nic więcej. Jezus, kurczaki! Jezus! Nie, nie zabijecie mnie teraz. Nie, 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 nie. Jezus Maria. Co mnie bije? Niewidzialny. Co to jest? Jezus! Niewidzialne świnie. Co to jest? Niewidzialne świnie. Nie, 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 nie. Nie. Okej, już jestem. Troszkę mi zajęło, żeby tu dotrzeć, bo gdzieś tam daleko się zrespiłem. To jest świątynia, nie będę jej odwiedzać, bo jeszcze coś mi wyskoczy. Dobra, jeśli, jak tylko odpalę... Jezus, tam jest jego domek, jego pułapka. To idę w tamtą stronę. Okej, i idę w tamtą stronę. I żeby się nie bać. Nie odwracaj się. Nie. No dlaczego ja to robię? Jezus. Jeśli tylko coś mnie zacznie bić. Jezus! Co on robi? Matko. Hi, M C Diaxer. No ja też cię witam, ale nie tak groźnie. Jezus. Po co sprintować? To mi i tak nic nie da. Co to było? Pierwszy raz widzę taką pułapkę. Czuję, że on jest za mną. Ja to czuję. Nie, ja tego nie czuję, ja to wiem. On mnie śledzi. I znowu mnie laguje.
O matko, chyba ja go widziałem tam. Dobra, idę przez pustynię. Niestraszny mi jest świat, niestraszna mi zguba. Gdy Herobrine idzie za mną, niestraszna mi zguba. Nie umiem śpiewać, ale umiem wymyślać rymy. Bekę se robię, Herobrine na mnie idzie. Nie widzę go, nie widzę go, ale chyba wiem, gdzie on jest. Zaraz przełączę sobie na dzień, bo nie chce mi się w nocy już iść. Więc sobie przełączam set time jeszcze raz. Nie jestem takim idiotą, żeby przełączać sobie na noc. Herobrine dziś jest za mną, a tam się coś świeci. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Jezus, co mnie uderzy? Jezus, tu! Nie, zabiję cię, nie. No dlaczego, jak on mnie fapie z daleka? Zabiję cię, słyszysz? Herobrine, giń! Jest. Ark, I come back. Już dwóch Herobrine'ów w pierwszym odcinku. Jezus. Boję się jak nie wiem kto i gram chyba na jeden sześć, tak. Jezus Maria. Jezus, no i co to jest? Co to jest? Jezus. Jak mi laguje. To specjalnie tak zrobione, żebym ja nie trafiał? Jezus, jeszcze jakaś mi się tutaj wszystko włącza. Zniknęli? Tak, to to sobie wyłącz. Jezus, a ich słyszę jak nie wiem. Tutaj ty jesteś. Tu się schowali. Ja za chwilę zginę. Jezus Maria! Co to jest? Co to jest? Jezus! Jezus! Coś mi napisał, nie mam czasu, żeby tego czytać. Jem koksa i to tyle. Jezus. Łomatko się pojawiają. Ła! Już zginę. Jezus. Te lagi mnie wykańczają. Za chwilę kończę odcinek. To jest zwykła? Tak. Chyba tak. Dobrze, że jestem na koksie, bo już by mnie nie było. Ale co to było? Ja się teraz boję rozwalać wszystko, bo te dźwięki słyszę takie... Jezus. Ale naprawdę, z tym Herobrine'em to jest naprawdę szok. Jak lubicie takie przygody z takim horrorem, to polecam wam to. Ale naprawdę. Straszne. Dobra, za minutkę będziemy kończyć, bo chcę sobie dawkować ten szok.
Żebym na zawału nie dostał, bo naprawdę jest możliwość. Wchodzę na tą górkę, bo jest taka ładna i tam kończę odcinek. No i od tamtej górki zaczynam. Jezus! Kto mnie znowu bije? Ale górka ładna. Naprawdę, górka piękna. Okej. Jestem na górce. Tu nikt mnie nie złapie. Opcje. Zmieniam już na pokojowy, żeby tego Herobrine'a nie było. Żegnam się na F pięć. Więc dzięki za obejrzenie. Zajmę hełm, bo tak lepiej wyglądam. No, lepiej wyglądam w okularkach.